W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Matko Boża, módl się za nami. Matko Jezusa Chrystusa, módl się za nami. Matko Syna Bożego, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Matko Boża Bolesna, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Niepokalana, módl się za nami. Matko Dziewico, módl się za nami. Matko Wierna, módl się za nami. Matko sprawiająca radość, módl się za nami. Matko głosząca rzeczy pochodzące od Boga, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko wszelkich cnót, módl się za nami. Droga Rodzicielko, módl się za nami. Błogosławiona Matko Boża, módl się za nami. Błogosławiona wszystkich mniszek, módl się za nami. Odważna Rodzicielko, módl się za nami. Orędowniczko zrozpaczonych, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wschodząca gwiazdo Dawida, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza Bożego, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Jasna gwiazdo w słońcu, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Pocieszycielko grzeszników, módl się za nami. Ratunku chrześcijan, módl się za nami. Strzegąca Bożej opieki, módl się za nami.
Promyku Ducha Świętego, módl się za nami. Królowo Aniołów, módl się za nami. Królowo Starożytnych, módl się za nami. Królowo Proroków, módl się za nami. Królowo Posłańców, módl się za nami. Królowo Męczenników, módl się za nami. Królowo Wiernych, módl się za nami. Królowo Zakonnic, módl się za nami. Królowo Wszystkich Świętych, módl się za nami. Królowo wolna od grzechu pierworodnego, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Afryki, módl się za nami. Królowo Kibeho, módl się za nami. Królowo Pokoju, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Matko Boża, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, prosimy Cię, obdarz nas życiem wiecznym, abyśmy za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny z Kibeho zostali uzdrowieni z wszelkiego smutku i osiągnęli wieczną radość w niebie. Przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.